Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie w Audiologu Informacyjnym. Chciałabym powiedzieć kilka ważnych spraw. Otóż od soboty do następnej soboty przez tydzień nie będą się pojawiały żadne filmy, gdyż no, wyjeżdżam na wakacje i nie mam w ogóle czasu, żeby nawet nagrać filmiki. I też wątpię, żebym w domku, w domku letniskowym, w którym będę mieszkać, był internet. Rzadko się to zdarza, żebym trafiła właśnie na takie siedzisko z internetem. Tak więc strasznie Was przepraszam i mam nadzieję, że no nie będziecie źli za to, że dopiero co rozpoczęła, a już zaczyna, a już robi przerwę. Przerwę robię dlatego, że no wyjeżdżam, no nie mam jak inaczej tego zrobić. Tak więc bardzo, ale to bardzo Was przepraszam. No to tylko tyle chciałam powiedzieć. To będzie krótki audiolog, tak więc do zobaczenia w filmikach. A, jeszcze o jednym zapomniałam. Filmiki będą się pojawiały do piątku. I postaram się jeszcze dzisiaj nagrać parę filmików z The Walking Dead i mam nadzieję, że skończymy przynajmniej cały pierwszy i drugi sezon, ale niczego nie obiecuję. No i postaram się nagrać jeszcze jeden odcinek z Starshine'a i jeszcze jeden odcinek z czegoś i to będzie... I to będą Simsy 2. I jeśli mi się nie uda nagrać czegoś, to na pewno sobie odpuszczę Starshine'a, bo Starshine to jest no, gra dla dzieci według mnie i postaram się nagrać na pewno The Walking Dead. Jeśli mi się nie uda dojść do trzeciego epizodu, no to trudno, to zostaniemy tak, jak jesteśmy. A jeśli chodzi o Simsy, to na razie póki co pojawi się jeszcze jeden odcinek z The Sims 2, ponieważ ja nad tym odcinkiem pracuję. Dokładnie pracuję nad Simką, która będzie główną bohaterką tej serii. Tak więc tyle chciałam powiedzieć w tej kwestii. Do zobaczenia w odcinkach. Pa, pa!